No bo żeby się mogła przejawić w naszym życiu jakaś idea nowa, jakaś idea, która oferuje, może niekoniecznie właśnie czysto logicznie, ale z poziomu energetycznego, z poziomu tych naszych odczuć, oferuje nam taką energię dobrą, że jak o tym myślimy, to czujemy się po prostu lepiej, że nam to dodaje skrzydeł, że nam to dodaje siły, czyli że nas inspiruje, że nas napawa jakimś entuzjazmem. To pozostawanie w tej idei powoduje, że ten ładunek tego entuzjazmu, tej całej, nazwijmy to właśnie szeroko pojętej pozytywnej energii, zaczyna zasilać moją podświadomość również i będzie też skutkować to tym, że łatwiej będzie tym dobrym myślom z tej mojej podświadomości wyłonić się na ekran świadomości. No i tym samym też łatwiej będzie mojej podświadomości włączać te rzeczy, bo kiedy ja jestem w dobrym stanie emocjonalnym, takim pozytywnym, nazwijmy to, że stanie emocjonalnym, to moja podświadomość ma łatwiejszy dostęp do